Zadanie trzecie, sierpień dwa tysiące piętnasty, liczba dziewięć do potęgi piątej razy pięć do potęgi dziewiątej podzielona przez czterdzieści pięć do potęgi piątej jest równa, czyli kolejne zadanie z tej samej serii. No i teraz tak, te same potęgi tutaj pięć i pięć, dziewięć razy pięć to czterdzieści pięć, czyli teoretycznie odpowiedź od razu możemy zaznaczyć. No ale pytanie, z czego to wynika? dziewięć do potęgi piątej przypisujemy, pięć do potęgi dziewiątej możemy sobie rozpisać, rozbić na pięć do potęgi piątej razy pięć do potęgi czwartej. No my jesteśmy przyzwyczajeni, że przy mnożeniu potęgi dodajemy, a jak mamy potęgę, to równie dobrze możemy ją rozbić na mniejsze, czyli jakby pójść w drugą stronę. No i teraz to wszystko nam się poskraca. Tu dostaniemy jeden. No i dlaczego? dziewięć do potęgi piątej razy pięć do potęgi piątej to jest pięć razy dziewięć, czterdzieści pięć do potęgi piątej. pięć do potęgi czwartej przepisujemy. Tutaj wszystko nam się skróci i odpowiedź poprawna to odpowiedź D.